Cześć, witam się z Wami, co dzisiaj jest poniedziałek. Także wczoraj wrzuciliśmy takiego vloga. Ale niedobre jest, to nie jedz.
Nie jest dobre.
Dobre? Zdziwiona w ogóle tym, że Polacy pomagają.
To move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
A dzisiaj myślałam, a już na, zaczynam, zacznę troszeczkę ponagrywać. I e, nic takiego szczególnego, może kilka dni w naszym tygodniu. I Wojtek tam e, myje warzywa na rosół, bo robimy dla Hani. E, chłopaki, jeżeli oglądaliście nasz weekendowy vlog, to jadł, jadły fasolkę. <laughs> I się wygłupia. Jadły fasolkę po brytyjsku. A na jutro zrobimy, bo oczywiście tam siedzi mój Adaś, on strasznie jedzenie, to jest jego życie, chociaż nie powiedziałbyś, jak popatrzylibyście na niego, bo jest taki chudy. <laughs> E, sobie zażyczył lettuce wraps. Akurat e, ja byłam w sklepie i kupiłam kawałek wołowiny. Zaraz Wam powiem. Nie była tania, ale ładnie wyglądała. I e, zazwyczaj nie kupuję takiej pokrojonej, bo jest e, dużo droższa, ale jak popatrzyłam na ceny, to ta była w sumie tańsza niż inne. Już Wam powiem, kosztowała pięć dziewięćdziesiąt sześć, pięć dolarów dziewięćdziesiąt sześć centów za funta. Tutaj jest jeden i pół funta. No to jest drogo, ale wystarczy nam tyle, żeby zrobić takie łódeczki z sałaty. Czyli dzisiaj zamarynuję tą wołowinę i już Wam mówię, co dodaję. Ok, czyli tutaj mam cztery, nie, trzy kostki takie czosnku mrożonego i cztery takie kosteczki imbiru. To już jest świeży, tylko zamrożony. Dodamy do tego właśnie soy sauce. E, tutaj troszeczkę fish sauce. Mamy duck sauce, on jest taki słodki, to też troszeczkę. I e, tutaj jest olej sezamkowy. Dodajemy to tak samo. I dosłownie też troszeczkę, bo my lubimy ostre jedzenie, ale e, Kacperek akurat woli, żeby było mniej ostre, czyli ten sriracha sauce. To jeszcze poprzekrajam na mniejsze takie kawałeczki, żeby były. I to się zamarynuje przez noc.
Nie. <laughs> Zamarynuje się to przez noc i jutro po prostu tylko wrzuci się to na patelnię. Dodam, e, zanim wrzucę to mięso, to troszeczkę podduszę cebulkę i paprykę, też w kosteczkę pokrojoną. I sałata do tego i ryż na boku i takie łódeczki się po prostu robi z tego. Także mam nadzieję, że będę pamiętała, żeby Wam jutro nagrać i pokazać, jak to wygląda. E, tutaj rzodkiewka, zignorujcie rzodkiewkę, bo tego nie dodajemy. <laughs> Dzisiaj środa. Nie. Wtorek. Wtorek dzisiaj, nie? A. Mamy wtorek. Wczoraj Wam pokazałam, no nie, nagrałam Wam wczoraj, jak marynowałam mięso do... Będziemy robić łódeczki z mięsem i z ryżem. I ogólnie powiedziałam, że kupiłam wołowinę, bardzo ładnie wyglądała, ale tak samo chciałam Wam wspomnieć, że kurczaka jest bardzo trudno teraz dostać w sklepie. Mało gdzie jest. Zależy tak samo na jaki dzień się natrafi. Może jak e, mają dostawę, to jest. Ja ostatnio byłam przed dostawą, e, bo czekali na troka, także oni nie wiedzą tak samo dokładnie, kiedy przyjedzie dostawa. To nie było kurczaka, a jak było kilka kawałków, to znowu był bardzo drogi, bo zostają zazwyczaj te drogie i nie najładniejsze do wyboru. Także kupiłam wołowinę, bo myślę sobie, po co będę przepłacała za kurczaka, jeżeli wołowinę mogę w sumie dostać za troszeczkę więcej i ładnie wyglądała. To co dzisiaj robimy? Mam, już zaczęłam kroić cebulkę, czyli cebulkę pokroimy w kostkę i tutaj mam takie dwie papryczki, żółtą i czerwoną, i też ją pokroję w kostkę, bo widzieliście, że przesunę się od tego słońca, że Mięso jest pokrojone też w małą kostkę, czyli jeszcze się marynuje. Pojadę po Hanie i wtedy jak wrócę, to zaczniemy gotować. Także pokażę Wam już, jak będzie ugotowany. Okej, czyli już jesteśmy w domu, przywieźliśmy dzieciaczki. W sumie to Wojtek pojechał teraz e, zawieźć Kacperka, bo Kacperek ma trening dzisiaj. Ja tutaj robię ryż. E, już próbowałam na różne sposoby robić ryż i mi się wydaje, że w ten sposób po prostu wychodzi mi najlepiej. Daję troszeczkę tłuszczu do garnka i później wsypuję ten ryż. Mam tutaj półtora kubka i go tak sobie podgrzewam. Obok mi się gotuje woda i zalewam go teraz na półtora kubka, czyli trzy kubki albo trzy szklanki e, gorącej wody. To tak ostrożnie. Ok. To były dwie. I jeszcze jedna. I teraz tak dojdzie sobie, teraz tak sobie dojdzie ten ryż. Powolutku. Na małym ogniu. A tutaj znowu wrzuciłam tą wołowinkę. Nie wszystką, zrobię ją jednak na dwa razy, bo nie chcę, żeby ona się tak bardzo spociła. <laughs> Po prostu chcę ją bardziej szybciej podsmażyć. I e, czyli zrobię ją tutaj na dwa razy, tutaj jest reszta. Ściągnę to, wrzucę na szybko paprykę z cebulką i też szybciutko, jeżeli coś, dodam troszeczkę tego właśnie sesame oil, oleju ze sezamków i e, dodam tak samo jeszcze troszkę tego e, soy sauce. Co jeszcze? Także tam się gotuje powoli, ale e, no śledzimy na pewno te wszystkie wiadomości z Ukrainy.
Mommy, how go
<laughs> Śledzimy wiadomości z Ukrainy.
And Mama, this is gonna be my toothpaste and my toothbrush.
Szósty dzień. Um, niektóre są obiecujące i pozytywne, a jak sobie...
Hey!
No już.
Hey. Mommy, Mama, this is gonna be my toothbrush and toothpaste.
Twoja, ale do szkoły nie potrzebujesz.
Także jak mówiłam, niektóre są pozytywne, niektóre nie są tak bardzo pozytywne, jak w, każdy sobie chyba to z tego zdaje sprawę. Także Adaś tutaj przyszedł, pomaga mi, bo on bardzo lubi takie właśnie łódeczki z mięsem i z warzywami. Fajnie jeszcze jakbyśmy mieli takie kiełki, ale nie mamy, bo to tak na ostatnią chwilę było wymyślone, wymyślony obiad. Co jeszcze dzisiaj ma mieć prezydent Biden State of the Union Address, ale to dopiero o dziewiątej wieczorem, także nie wiem, no na, będziemy na pewno oglądać, bo...
Oh, Mama, Mister just said if we do like something with it, if we like do something about it, we'll get extra credit.
A co takiego miałbyś zrobić, Abaret?
I don't know. I'll show you the thing in a second.
Okej. Czyli musiałbyś oglądać tak samo, tak?
Yeah.
Możemy oglądać część, nie musimy całego oglądać.
I was just thinking of, um, what's it called? Searching up the summary, what do you like the summary of it and stuff to see what happened. But if you guys are already gonna watch it, I guess I'll watch a little bit of it.
Okej. Śledzimy dalej wiadomości z Ukrainy. Radzą sobie, to jest duży punkt. Oglądałam dzisiaj e, trochę wymowy tutaj ze strony Republicans, ale nie do końca, także nie jedz.
Is this already cooked? Oh man.
No, nie są zbyt pozytywne wypowiedzi, naciskają na prezydenta Ameryki, chcą odpowiedzi, chcą akcji, e, chcą... Jedna co rzecz bardzo dobra mi się wydaje jest to, że chcą więcej broni, więcej pomocy dla Ukrainy i to jest pozytywne, ale żeby to było szybko i żebyśmy na to nie czekali. Myślę, że to jest ważne, ważny punkt i zobacz, jestem ciekawa, co właśnie um, Biden na ten, na ten właśnie temat powie. To ściągnięte i teraz właśnie jest cebulka z papryczką. Ona się tak, nie będziemy długo tego dusić, tylko tak na szybko, żeby to się po prostu przegot-, e, nie było surowe, ale było jeszcze takie miało e, w miarę takie twarde i ale podsmażone. Czyli ta, ta, tak to, <laughs> tak to potrafię naj, tak to potrafię najlepiej wytłumaczyć Wam. Także jest duży ogień i musi się tak szybko zrobić. Ok, czyli tak wygląda.
Hello, teacher.
Ok, hello. Ok, czyli tak wygląda, jak już e, mamy zrobione. Sałatka, jaką lubicie, jaką macie, taką my akurat mieliśmy. E, ryż i mięsko na wierzchu. To już idzie dla Adasia, bo się nie mógł doczekać.
Dziękuję.
Jesteś mój tester. Także uważaj, bo może być gorące.
My push and push.
Nie spróbowaj to, to jest niedobre.
O Boże, czemu ty tak mówisz?
Nie.
Nie, jest dobre, jest
Mama.
To nic, to daj, daj, daj.
dobre.
No weź.
Nie spróbowaj to, nie jest problem.
Nie, nie jedz, niedobre jest, dawaj.
Nie, nie, nie.
<laughs> Ale niedobre jest, to nie jedz.
Nie, nie jest dobre.
Dobre? Już dawno nie nagrywałam z samochodu, także myślę, przydałoby się. Ale nie, szczerze to wam powiem, że już wiosna powoli idzie, mamy marzec i um, oczywiście zaczyna się teraz piłka bardziej intensywnie, także zaczyna się także jeżdżenie w tom i z powrotem, bo chłopaki mają treningi, no i Hania ma swoje tak samo rzeczy, co robi. Także jedziemy teraz do domu z Hanią, zaraz pozbieramy się, weźmiemy Kacperka na trening. Ale zanim co, to chciałam dokończyć już tego vloga. Powiem Wam szczerze, że tak nagrywałam przez ten e, tydzień, przez te kilka dni i e, z jednej strony tak chcę nagrywać, bo to lubię robić i e, oczywiście lubię robić filmiki tak samo na YouTubie i cieszę się, jak komentujecie. Tak jak powiedziałam, mam wyrzuty sumienia nagrywania i bo trudno jest tak koncentrować się na tym naszym codziennym życiu z myślą, że takie rzeczy się właśnie teraz dzieją na Ukrainie i my tutaj jednak żyjemy tak, jak żyjemy, jest wszystko, wszystko jest super, nie? I na pewno jakieś tam myśli są nieobliczalnego e, mordercy i co on jeszcze jest gotowy zrobić, ale, ale nasze życie idzie dalej tak jak, tak jak zawsze. Wspomniałam jeszcze wczoraj wieczorem, jak kończyłam nagrywać, o tym, że Biden miał State of the Union Address i um, z tego, co ja tak patrzyłam i ogólnie powiedział trochę, koncentrował się na tej Ukrainie, no ale szczegółów nie omawiał, także dużo się nie dowiemy. Co mnie zainteresowało na przykład dzisiaj, jak już oglądałam wymowy o tej jego przemowie, to jest to, że w jakiś sposób Amerykanie byli, um, jakie to jest słowo, byli W jaki sposób Amerykanie byli po prostu niezadowoleni z tego, że nie wytłumaczył, dlaczego Ameryka ma pomagać Ukrainie i jaki my mamy tam biznes pomagania Ukrainie. I dla mnie to jest trochę dziwne, że w ogóle to trzeba tłumaczyć Ameryce. Myślę, że dużo ludzi zdaje sobie sprawę, jak jest ważne pomagać Ukrainie i żeby ta wojna się skończyła jak najszybciej i żeby Putin nie wygrał. Także tutaj nie ma co do tłumaczenia. To mnie zdziwiło. I druga rzecz, co ogólnie zastanawia ludzi, myślę, że to wszystkich zastanawia, jaki jest tego wszystkiego cel. Co jest celem Putina, ale nie wiemy, prawda? Bo mamy do czynienia z psychopatą. Także on jeszcze tam e, rozmawiał tak samo troszkę o tej inflacji, ale rzeczy już szły do góry. Inflacja była przed e, wojną Rosji z Ukrainą, także na pewno dużo rzeczy podrożeje teraz, no i Ameryka jest tym zmartwiona, ale on obiecuje, że jakoś sobie z tym poradzimy. Ja myślę, że ogólnie ludzie mogą sobie z tym poradzić w porównaniu do tego, co się dzieje na Ukrainie. Jeżeli my mamy inflację i jakoś to się skończy, bo na pewno się skończy, my przeżyjemy, nie tracimy życia, tracimy pieniądze, a pieniądze są... E, pieniądze można zarobić, prawda? A osoby bliskiej nikt nam nie zwróci. Także takie są moje przemyślenia na ten temat. W ogóle e, najlepsze z tego wszystkiego jest to, jak Polacy, szczególnie Polacy, pomagają Ukrainom. Jak oglądam innych youtuberów i co oni robią, e, i ogólnie nawet wszyscy Polacy bliżej granicy, dalej granicy i ta pomoc, co e, idzie do Ukrainy i po prostu jestem zdziwiona w ogóle tym, że Polacy pomagają. Ja wierzę w to, w dobroć ludzi i e, wierzę, że większość ludzi jest dobrych i to widać, teraz to widać i naprawdę to jest fajne, to naprawdę jest takie fajne. Wiem, że to jest przykre, że w takiej sytuacji musimy pomagać, ale je patrzeć tak, jak inni pomagają i to, co my możemy zrobić, zbliża ludzi i to jest taki plus tego wszystkiego, wszystkiego tego złego, co się dzieje. Także jestem już pod domem, będę kończyć tego vloga i zbierać się dalej i um, Skończymy na tym plusie, bo to jest wielki plus dla nas, dla Polaków. Dziękuję wszystkim, co są tam i pomagają w osobie, bo my nie możemy być. I no super, super. Także trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i dziękuję, że oglądaliście, komentujcie i dajcie znać, jak wy sobie radzicie. I e, oczywiście dzielcie się, jeżeli macie pomysły na pomoc. Wiem, że inni się dzielą i organizują też e, inne pomoce. Także super. Kończę, bo nie chcę przedłużać. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie. Pa!